Krótki filmik. Prezydent powiedział kiedyś, nikt w Polsce nie wie, ile tak naprawdę ma w sobie krwi żydowskiej. Prezydent mówi to do was, Polaków, wszystkich Polaków. Więc pamiętajcie, lećcie do sklepu, kupcie jarmułkę i trzymajcie przy sobie w schowkach, w samochodach, w domu, we wszystkich tych miejscach, gdzie przebywacie, w pracy, w szufladzie. W razie problemów z jakimkolwiek urzędnikiem czy policjantem na drodze, starajcie się mu wytłumaczyć, że to wy jesteście na prawie. Jeżeli was zaczynają straszyć zamknięciem na dołek na 48 godzin, załóżcie jarmułkę i spytajcie się, czy są antysemitami. To zawsze działa. Pozdrawiam.